Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym podsumowaniu roku 2016. Tym razem zajmiemy się serią LEGO Ninjago. Zapraszam. Ubiegłoroczna seria składała się z 12 numerów, w której to dostaliśmy 10 minifigurek, Smoka Kaja oraz Piracki Myśliwiec. I zacznę od tych dwóch ostatnich przeze mnie wymienionych zestawów. Smok składa się z 19 klocków i jest ciekawą konstrukcją, ma sporo interesujących elementów i przyciąga uwagę swoim ognistym kolorem. Jednak znacznie bardziej do gustu przypadł mi piracki myśliwiec, który podoba mi się nawet bardziej niż ten z wydania specjalnego. A dlaczego? Zapraszam do obejrzenia materiału, do którego link podaję Wam poniżej, w którym wszystko dokładnie wyjaśniam. Co do 10 minifigurek, prezentują się one tak. Ich dobór wydaje mi się całkiem dobry, choć praktycznie identyczne nadruki na naszych piratach trochę kłują w oczy powtarzalnością. Z figurkami zawsze dostawaliśmy także sporo akcesoriów, które po zliczeniu dają naprawdę pokaźny arsenał białej broni, który może posłużyć do dozbrojenia naszych bohaterów lub uzupełnienia zgubionych elementów w innych zestawach. Generalnie plus dla figurek, szczególnie dla tych z drugiej połowy roku. Oprócz 12 tradycyjnych numerów pojawił się także numer specjalny oraz jedno wznowienie, czyli kryjówka anakondowców. Swoją drogą zestaw, który jest może przeciętny pod względem liczby elementów, ale już całkiem zadowalający, jeśli weźmiemy pod uwagę ich różnorodność. Jeśli chodzi o wydanie specjalne, to zawierało ono polybag z samolotem podniebnego pirata wraz z pilotem. Mimo wyższej ceny niż za standardowy polybag, wydanie było warte zakupu ze względu na przewodnik po serialu, który szczególnie mi pozwolił zapoznać się dogłębnie z serią, której nie śledziłem regularnie. Podsumowując, w zeszłym roku najbardziej do gustu przypadł mi Piracki Myśliwiec, Zane oraz Ronin. Te zestawy po prostu mi się podobają. Natomiast biorąc pod uwagę dołączone akcesoria, tutaj uwagę skierowałbym na piratkę Siren i jej mapę oraz Klausa i jego wiry. A jakie minifigurki Wam się spodobały? Albo wręcz przeciwnie, czy było coś, co absolutnie nie było warte Waszej uwagi? Z chęcią przeczytam Wasze opinie. Zapraszam więc do komentowania tego materiału. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego podsumowania i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!